O nie, <laughs> medyk, rusz ich, rusz, nie! <laughs> Jak to wygląda w ogóle? <laughs> Dlaczego? Z centymetra do niego nawala.
Załoga MG-42 w gotowości.
<laughs> Dwa oddziały, o Jezu, o Boże, właśnie to jest negatywna osłona, nawet w odwrocie to nic nie da. I jeszcze tego dobili na maksymalnym zasięgu. Panzer 4 podjeżdża z kolegą. <laughs> To jest koniec, to jest ulubiona taktyka medyka, widzę, jego build specyficzny właśnie, że on robi sobie tego, robi sobie dowodzenia i jedzie tą dwójką. A więc kolejne przygody z Company of Heroes 2. Dzisiaj mamy gra za głupia od medyka, który walczy z panem Cyferką, czyli to jest prawdopodobnie Chińczyk, jakiś tam właśnie prawdopodobnie tam z kraju Puchatka, jakiegoś tam komunistycznego, w sumie nawet pasuje. Zabronili mu nazwy na Steamie, dlatego musi takie coś mieć. Na leśnej przeprawie. No zobaczmy, dlaczego gra jest za głupia. No i zaczyna nam się pojedynek. Grają dla nas oczywiście medyk, widz, który nam to wysłał. To już trzecia część tutaj z tej podserii takiej z szpitala psychiatrycznego jako Wehrmacht gra. Takiego poziom kontra pan Cyferka jako Sowieci, prawdopodobnie Chińczyk. Medyk ma dzisiaj dla nas do wyboru niemieckie wojska zmechanizowane. Festung wsparcie i wojska elitarne. Braterska miłość, działo Pepans, o.
Czołg dowodzenia Panzer IV jest już gotowy.
Widzę, że medyk bardzo lubi to. To chyba trzecia właśnie część tutaj właśnie z tego psychiatrycznego szpitala i trzeci raz wybiera tą doktrynę niemieckich wojsk zmechanizowanych, czyli czołg dowodzenia, transporter, naprawa uszkodzeń krytycznych, peryskopy i haubica.
Mamy nowy oddział grenadierów.
Natomiast pan Cyferka od razu wybrał sobie radziecka armia rezerwowa, czyli komisarz, tutaj zestawy szturmowe dla poborowych, zestaw zrzutu broni, szybki werbunek i haubica armata. I takie oto pierdzielniki. Daleko od noszy, no. Szpital.
Nowy oddział grenadierów w gotowości.
Podseria w podserii. Dwa oddziały grenadierów, tutaj jeden oddział poborowych i nadjeżdża od razu Maxim. Pan Cyferka jako pierwszy zajmie lewy punkt zwycięstwa. Zajmuje również amunicję. Ciekawe, bardzo ciekawe właśnie, że tak jakby dlaczego nie paliwo? Dlaczego? Dlaczego? <laughs> Tego nie wiem, dlaczego nie prawa flanka jest nietknięta? Dlaczego? Dlaczego? <laughs> O Boże, o Boże, zaczyna się znowu trzeci odcinek szpitala psychiatrycznego. I pierwsze strzały. Pionierzy medyczni kontra poborowi. Walka na bliskim dystansie. Taką jak lubią oczywiście o wiele bardziej saperzy z bronią automatyczną. Pierwszy saper odstrzelony, drugi również. I chyba również przewaga liczebna zwycięży. Jezu. Zabijają się nawzajem i niestety jeszcze jeden oddział. Przybył tutaj na nieszczęście tych poborowych grenadierzy, którzy powinni już normalnie odstrzelić wszystkich. Czy się wycofają? A może nie, a może nie.
Straciliśmy oddział piechoty. Zamiast odwrotu wybrali śmierć.
Straciliśmy, straciliśmy.
Cyfryka to niekoniecznie Chiny, ale zwyczajny oszust, smurf. No, może w coś w tym być, tylko wiem jakby, no, tego nie mam potwierdzenia, ale potwierdzenie mam, że właśnie w Chinach chyba nie można mieć ników na Steamie, tylko musisz mieć taki identyfikator tak naprawdę. Dlatego, o, dostał tutaj w szyję, w krtań. Eee. O nie, <laughs> medyk, rusz ich, rusz, nie. <laughs> Jak to wygląda w ogóle? <laughs> Dlaczego z centymetra do niego nawala? <laughs> Jak z jakiegoś... Nie. Boże święty, co ja patrzę? Co ja patrzę? Co ja komentuję? Co to jest? Gdzie ja jestem? Nie wiem, pomóżcie mi. Chyba sam skończę w tym szpitalu najprędzej. MG42, rozłożony i gotowy do działania. Ostrzeliwuje i zaraz zabije całą załogę tego Maksima. Kolejny Maksim się rozkłada, podchodzą tutaj pionierzy na bliski dystans. Tutaj przyszpileni nawet zostali, mimo że użyli ognia ciągłego za 15 amunicji, to nic im to nie da. Cała załoga KM-u została zabita. Czyżby ten pionier się miał wycofać, czy nie? Zobaczymy. No, Maksim oczywiście dlatego, że miał pierwsze uderzenie. O wiele lepiej sobie radzi z tą trzodą. Prawa flanka, no jakiś tutaj jeden oddział, tutaj też czekają grenadierzy tylko na akcję i kolejny oddział z Maksimem został zabity. To bez sensu. <laughs> Jezu, jakby ten pionier jakby mi czytał w myślach właśnie na temat, moje przemyślenia na temat tej rozgrywki, to bez sensu. Poborowi pod ostrzałem. Dwa oddziały poborowych wrąbali się totalnie pod tego CKM-a. Co? W końcu się złamią? To wy się złamiecie. Patrzcie, jak jesteście przyszpileni w ogóle bez osłony. Negatywna osłona. Tutaj ten KM również nie jest najlepiej postawiony. Mimo że to właśnie nie było w sumie dobre, to już chociaż tutaj mógł podejść, nie? Dosłownie na te białe krateczki, żeby nie mieć negatywnej osłony. A tak to otrzymuje wtedy zwiększone obrażenia. Tutaj saperzy próbują oflankować tego MG42. No ale problem w tym, że został ostatni właśnie saper. Nawet miotacz ognia tutaj nie pomoże. Dwa oddziały, o Jezu, o Boże, właśnie to jest negatywna osłona, nawet w odwrocie to nic nie da. I jeszcze tego dobili na maksymalnym zasięgu chłop. Pan Cyferka w szóstej minucie, prawie siódmej, nie ma praktycznie w ogóle swoich sił. Co to jest? Co tu się dzieje? O, <laughs> medyk. Nie, nie, za blisko, za blisko. To nie tu.
Wróg atakuje naszą kwaterę główną.
No atakuje ten wróg, ale co to zmieni? Tutaj jest ten bunkier, zaraz ich ostrzela znowu. Ogień krzyżowy.
Kolejni poborowi do naszej dyspozycji.
O, <laughs> wystrzelił mu tam granat nasadkowy do sztabu. <laughs> A ten chłop po prostu stoi tutaj. Nie wie, co się dzieje kompletnie. Boże. Medyk, musisz mi zdradzić przepis, jak trafiasz na takich przeciwników. Skąd oni się biorą? Czy oni uciekają z twojego szpitala psychiatrycznego, czy co? Bo ja nie wiem, nie wiem, nie rozumiem. Jak na takich graczy można trafić? Skąd oni się biorą? Dlaczego oni się biorą? Nie mam pojęcia.
Znowu tutaj oddział pionierów z MP Fyrcyś. Zwycięża czy nie do końca? No właśnie brakuje im trochę doświadczenia. To nie kucaj, tylko poddawaj się. Maksim się rozkłada dosłownie pod sztabem radzieckim. W lewo to już mi się wydaje, żadna jednostka nie wyjdzie. Grenadierzy za idealną osłoną. Jeszcze wyposażeni w ten ręczny MG42. No, to <laughs> ogień krzyżowy. Ponosimy straty, jeszcze skradziony, że to jest Maxim, nie? Już wszystko można ruszyć. Tych do przodu, to już można dosłownie naprawdę jak w tym, jak z botem. To jest gra z botem na easy. Tak mogę podsumować tę grę tutaj. Medyk rozwala bota. Ten gościu nie... <laughs> Granatem nasadkowym znowu przez żywopłot walnęli tutaj w ten moździerz, ale co ciekawe, nie zadali jakoś tak super dużo obrażeń, nie? Odbezpiecz broń, debilu. Jakby tak tylko troszeczkę jakby zmienić pozycję. Granat nasadkowy, pff, nieuniknięty ani trochę. Cały oddział znowu do piachu.
Wybił nam kolejny oddział piechoty.
No, to jest jak bot. To jest człowiek bot. Chyba że faktycznie on tak gra na przykład, że...
Musimy ochronić bazę.
A co jeśli to Chinol, który postawił sobie bota, żeby on tylko rozgrywał te mecze, a on będzie sobie expić, bo przecież za porażkę również mamy tego punkty, nie? To jest niezła strategia.
Tracimy zasoby na rzecz wroga.
Przyzwał sobie tutaj zrzut powietrzny. Zizgan i Maxim.
Dotarli kolejni poborowi.
MG na jednej stronie, Maxim na drugiej, grenadierzy od przodu. Mają tutaj nawet bonusy od radiowa sieć dowodzenia. Dzięki niemu pancer dowodzenia tutaj daje aurę. Całkiem daleko masz dotąd dawał, nie? On na spokojnie już mógłby podjechać do przodu i szturmować tą bazę, mimo że jest pak, to no, to nic nie zmieni. Maxim musi zmienić pozycję, bo dwa moździerze ze sztabu do niego próbują, ale to jest koniec. Medyk ma całą kontrolę nad mapą.
Weźmy się w garść.
O, no film instruktażowy, tak mogę podsumować tą powtórkę, nie? Nic się nie stało w tej grze ciekawego <laughs> tak naprawdę. To jest bot. To jest Chińczyk, który postawił sobie bota, żeby expić sobie skrzynki. Nic więcej. Nie było tu żadnej strategii, żadnego przemyślenia. Medyk może też troszeczkę jak na taką grę, tutaj na przykład strata tych grenadierów, no była trochę dziwna. Nie powinno to się nigdy stać, ale no cóż.
Taktyka szybkiego werbunku jest teraz do twojej dyspozycji.
<laughs> W ogóle bunkier podstawił tutaj pod sztabem wroga praktycznie na uzupełnienia, leczenie. Pancer 4 podjeżdża z kolegą. <laughs> To jest koniec, to jest ulubiona taktyka medyka, widzę, jego build specyficzny właśnie, że on robi sobie tego, robi sobie dowodzenia i jedzie tą dwójką. Żeby masakrować. O właśnie, jest jeden Zizgan, którego można z łatwością oflankować. I koniec, pan Cyferka składa broń, bo... <laughs> Święty co ja skomentowałem. No tyle, mogę was przeprosić widzowie, <laughs> że nie oddam wam tego straconego czasu, ale może przynajmniej traficie do jakiegoś właśnie psychiatryka dzięki tej gierce. Dlatego dziękujemy medykowi, dziękujemy za uwagę i do następnego. Amen. Żeby was tam zastrzyki w choroszczy was wyleczyły.